I am Dominik Balbo. Czekaj, to nie ten. A więc witajcie, z tej strony Czaszko Chrup. Sorki za wstęp, coś mi się pomyliło. Już słyszycie już niedługo o tym projekcie, ale tak to zapraszam do oglądania dzisiejszej ogólnej recenzji na temat teorii chaosu. Czemu tak późno? No, pisałem już do was ten post, ale wiem, że większość nie czyta, więc tu też wyjaśnię krótko. Otóż listopad, nie dość, że mam cały wolny, tak, mam cały wolny od szkoły, to jednak w moim życiu ostatnio się przydarzyło wiele takich smutnych i bardzo nieoczekiwanych rzeczy, co mi wręcz tak odebrało w ogóle, no, chęci do nagrywania, ale oprócz, no oczywiście lenistwo trochę mogło pomóc przy tym, ale jednak tutaj o zdrowie rodziny, bo coś się tam stało, parę wypadków i po prostu temu nie nagrywałem, więc teraz wiecie, a tak to już bez przedłużenia zostawcie łapkę i suba i lecimy do tego materiału. Zapraszam. Mam nadzieję, że mi pozwolicie to przeczytać, bo to jest dość dużo, więc zacznijmy. Drodzy widzowie, moja ocena dzisiaj już podlega wszystkim spoilerom, wszystkim rzeczom, które zawarła w sobie sama teoria chaosu w drugim sezonie. Więc zacznijmy od samego, czy warto było. Otóż według mnie może nie jest taki lepszy czy najlepszy w porównaniu do pierwszego sezonu, ale jednak trzyma się serio wysoko ponad obozem kredowym. Oczywiście teraz skupmy się nad czym, czego zabrakło. Otóż tak, długa, troszeczkę nudna akcja, bo przyznajmy sobie szczerze, że ja już w niektórych fragmentach, jak płynęli tą rzeką, po prostu albo se przewijałem co 10 sekund, tracąc niektóre dialogi, albo po prostu delikatnie zajmowałem się czym innym, czekając na jakąś ciekawszą akcję. Numer 2. Akurat tu zajmują reakcje postaci, co jednak Kenjiego reakcja na wieść o tym, że Brooklyn żyje, że on ją zobaczył, a myślał cały czas, że nie żyje, jest dobrze zrobiona. Widać ten gniew, widać tą frustrację, widać ten smutek, załamanie, że jednak czemu mu to zrobiła? Ale bądźmy sobie szczerzy, Dariusa, on się w niej kochał, on z nią serio, przecież on był jej blisko, a on tak se zareagował, więc według mnie te reakcje same mogły być o wiele lepsze.
Więc trzeci podpunkt, natomiast to ta tajemniczość i chaos. Mimo że chaosu tu nie widzimy zbytnio, oczywiście w pierwszym odcinku na statku widać, to jednak sama tajemniczość może już występować bardziej pod koniec tego sezonu, kiedy widzimy laboratorium. Jest to o wiele bardziej ciekawe, gdzie, jak się okazuje, Soyona Santos próbowała zorganizować własną działalność, masową produkcję dinozaurów, bo nigdy nie będzie brakowało chętnych do kupna. A teraz może plusy, jakie udało mi się wyłapać w samym serialu, w sezonie drugim. No pierwszym najważniejszym to są oczywiście dinozaury, gdzie Suchomim dostał, jeśli chodzi o czas akcji, bardzo dużo. Myślę, że dosyć dobrze wykorzystali jego potencjał. I no bym miał małą przyczepkę do walki Suchomima z Majorem. I właśnie, przejdźmy sobie do Majora, nowego gatunku Majungasaura, który pojawił się pierwszy raz w całej serii. I według mnie kiepsko go wykorzystali, jak na jego potencjał serio mogli go dopracować. Mało akcji z nim było, ino na tym statku, ino na chwilę w lesie, ale chociaż fajnie pokazali, że jednak jest to kanibal, że on zabił drugiego osobnika już w kontenerze. Ale jednak myślałem, że on będzie miał jednak serio więcej tej czasu ekranowego przy naszych bohaterach. Również mi się podobał fakt, że miałem rację, że jajo Ruzi zostało ukradzione z kontenera przy Ruzi i przeniesione na statek. Jeszcze ten moment później oddania, kiedy Brooklyn słyszy, że tam jest jajo Ruzi, jednak przełamuje się i im oddaje. To jest coś pięknego jednak, ale przeraziłem się w pewnym momencie, jak doktor Scar powiedział, że usunie z nich embriony, by eksperymentować od nowa. To jest same istne coś niesamowitego. Również powiedzmy o samym Kenjim, co mi najbardziej go było szkoda. Jak był nieustraszony do wszystkiego. Pobiegł w ogień, wskoczył na głęboką wodę, prawie stracił rękę przez hipopotama, tylko po to, bo tak cierpiał, bo cierpiał, cierpiał, bo jednak stracił ojca, stracił dziewczynę, a później się okazuje, że ta dziewczyna żyje. Jego przyjaciel się zakochał w jego dziewczynie. Byłej. No byłej już. Ale jednak czemu ona jemu tak zrobiła? Czemu nie mogła mu powiedzieć? To jest takie bardzo, no, smutne według mnie. Przejdźmy do teraz Atrociraptorów, gdzie Ghosta widzimy tylko w momencie, kiedy odgryza rękę Brooklyn, że to jednak on zrobił, a nie Allozaur, to jednak Red został tutaj tak potencjalnie wykorzystany. Otóż nie widzieliśmy tutaj jego kamuflażu, ale jego wysoko rozwinięta inteligencja. To mnie dosłownie przekonało, że jednak uwielbiam Atrociraptory. To jednak mnie przekonało, bo jednak jak udawał, jak odwzorował te kliknięcia, pstryknięcia palcami, tylko po to, by dogadać się z tym leucystycznym Baryonyxem i później zaatakować doktora Skara. Prześwietne. Według mnie świetnie to zrobili. A teraz może o samym doktorze Skarze, jego leucystycznym Baryonyksie i jego laboratorium, tak to można nazwać, eksperymentach. Dosyć kompleks jest bardzo duży. Według mnie serio labirynty, ciekawie zrobione. I jeśli chodzi o doktora Skara, pokazanie tej drugiej strony, że on dalej będzie eksperymentował, że nie, że nowe gatunki, nowe hybrydy jakieś, tylko rozwijanie najlepszych cech u podstawowych gatunków. Usunięcie Baryonyksowi oczów na początku embrionalnego poziomu i później zastąpienie go wysoką echolokacją i zmysłem węchu. Przegenialne. Pojawia się dużo też innych gatunków, ale ogólnie jak mamy oceniać jeszcze całą naszą Brooklyn, jest to serio dziewczyna, o której już nie znamy i serio dobrze pokazali ją w nowej postaci, w nowej roli, gdzie ona jest już tą buntowniczką, ona działa na własną rękę. Również fajnie, że coś pokazali, że dinozaury kontra obecne zwierzęta, jeśli chodzi o starcie hipopotama z Suchomimem. Świetnie to ukazali, lecz w pewnym momencie miałem lekko w głowie, że ten hipopotam jest większym antagonistą niż Majungazaur. Również trzeba by powiedzieć o coś o nowej postaci, o poznanej rodzince w Senegalu i oczywiście o Geppie, ich małym ich Galiminie. No nie wiem, jak to stwierdzić, według mnie Geppa to jest taki odzornik Ruzi na obecną tamtą chwilę. Ciekawie, jego umarszczenie, jeśli chodzi o to, samo mi się podoba, bo jest całkowicie nowe. Jest coś nowego, jak wszystkie były takie pomarańczowo-kremowe, on jest taki brązowaty z pomarańczowymi pasami. No świetnie to wygląda. Jeszcze te stegozaury, które ta rodzinka się z nimi dogadała, bez problemu żyła w zgodzie. Te odstraszały Suchomima z ich posiadłości, a te mogły sobie spokojnie tam żyć, pomagali im sobie nawzajem. Serio, i jeszcze moment przypominający mi to ze Sorny. Przepięknie, ale otóż trzeba by było to teraz wszystko podsumować, więc jaką ocenę stawiam i co sądzę? Czy wyjdzie sezon trzeci?
Otóż sezon trzeci wyjdzie na bank, bo kiedy Sojona mówi, że jej działalność teraz przekierowuje się do Biosyn, daje nam całkowicie nową zbieżność akcji. Plus to, że już coraz bliżej, coraz bliżej jesteśmy wydarzeń z Dominion. I otóż teoria chaosu najpewniej nie przeciągnie się już dłużej, tylko kiedy akcja Biosyn Jurassic World do Dominion się zaczyna, teoria chaosu się kończy. No niestety, ale myślę, że jeśli chodzi o trzeci sezon, ładnie, pięknie, fajnie to dopracują, zamkną to jakoś, a jeśli nie, no oczywiście dostaniemy czwarty nudny sezon, ale no. Ale dobra. Zobaczymy Biosyn, zobaczymy może Giganotozaura, Pyroraptora, no nie wiadomo, może cały tym razem Atro skład razem i może Demona, może zaś Allozaura, no nie wiem, nie wiem. Może Delacorta, jak ja sugerowałem. I teraz takie pytanie, co ja sądzę, jaka ocena? I tak, ocena według mnie nie przekroczy ósemki. Będzie to tak od 7,5 do 8 na 10. Serio, mógłby być lepszy, jeśli chodzi o akcję. Nie jest najlepszy w porównaniu co do pierwszego sezonu, lecz dalej się trzyma nad obozem kredowym. I tak, mimo tego, na troszeczkę czasem nudną akcję, oceniam go bardzo fajnie. I wyczekuję już na sezon trzeci. Otóż to była moja recenzja, z tej strony był Czaszko Chrup. Mam nadzieję, że również podzielacie moje zdanie. Jeśli nie, no to zapraszam w komentarzy, zawsze jestem chętny do dyskusji lub na serwer Discord, gdzie troszeczkę macie więcej spoilerów co do projektu. A tak to dziękuję. Do zobaczenia wam, cześć.